Powiedzmy jeszcze raz chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Śpiewaliśmy tą pieśń o tym dniu, który się przybliża do nas, o dniu radości, ale póki on nadejdzie, trzeba przejść tą ziemską dolinę, w której nieraz i trzeba i zapłakać, i poprzeżywać. Ale w tym wszystkim i w tym wszystkim jest z nami Pan Jezus, za co chwała niech Jemu będzie.
Chwała Bogu.
I był taki moment w życiu uczniów, naśladowców Pana Jezusa, kiedy czytamy, że zamknęli się w obawie przed Żydami, drzwi zaryglowane i nie wiedzą, co będzie dalej. Zabrali Pana Jezusa, fałszywie go oskarżyli, zabili. Piotr nie ma odwagi, ten, który był przodujący. I cóż nam robić dalej? Przestraszeni, w lęku, ale staje Pan Jezus i mówi: pokój wam. I jak właśnie ważne, jak już przed chwilą słyszeliśmy, aby w życiu naszym chronić pokój, aby nie dać się owładnąć żadnemu lękowi czy strachowi, ale aby wiedzieć, że wszystko, co się dzieje dookoła nas, jest pod Bożą kontrolą i Boże oko, oko naszego dobrego Ojca spoczywa na nas. I dalej, kiedy uczniowie widzą Pana Jezusa, radują się. I w tych ostatnich momentach przed wniebowstąpieniem Pana Jezusa czytamy na początku Dziejów Apostolskich, zaczynają zadawać Panu Jezusowi takie pytania i pytają się Go na przykład: Panie, czy w tym czasie odbudujesz Królestwo Izraelowi? Jakby uczniowie nie zrozumieli do końca sensu przyjścia Pana Jezusa na ziemię i Jego całej nauki i drogi. Przecież Pan Jezus nie przyszedł po to, aby kogoś dobrze ustawić na tym świecie, aby kogoś zrobić namiestnikiem. Więcej, przecież wiemy, że Jerozolima za niedługi czas została zburzona, świątynia spalona, ale Pan Jezus nie objawia tego, ale odwraca uwagę uczniów od tych wydarzeń, od tego, co ich niepokoi, od tych wszystkich myśli: Panie, kiedy nadejdzie ten czas, że podatków nie będziemy płacić dla naszych ciemiężycieli, dla Rzymian, a do naszego państwa Izraela. Kiedy przyjdzie czas, że to znowu my będziemy głową, a nie ogonem, jak jest napisane w prawie mojżeszowym. Ale Pan Jezus mówi: drodzy uczniowie, nie wasza to rzecz znać chwile i czasy, które Ojciec w mocy swojej ustanowił. Wy się tym nie zajmujcie, wy nie bierzcie w tym udziału, w czym bierze udział może cały Izrael, nad czym myśli, nad czym się zastanawia. Ale Pan Jezus mówi: ale weźmiecie moc Ducha Świętego i będziecie moimi świadkami. Kiedy teraz cały świat i ludzie dookoła żyją w strachu, niektórzy nawet znajomi boją się przywitać, boją się wyjść z domu. Drodzy, a my jak nigdy wcześniej powinniśmy przyjmować moc od naszego Pana i być świadkami.
I może nawet nie poprzez jakieś wielkie wystąpienia na ulicy, ale właśnie przez to, że w miejscu pracy Twojej Ty będziesz spokojny, uśmiechnięty. Ty będziesz mógł powiedzieć, a ja się jutro nie boję, bo mnie troszczy się Pan Jezus. I przez to Ty będziesz świadkiem Bożym wiernym. I niech nam Pan Bóg w tym dopomoże. A te wszystkie chwile, te wszystkie czasy, to co się dzieje, drodzy, to jest wszystko w ręku naszego Ojca. On tak postanowił i On wszystkim kieruje. I o czasach, i o chwilach chciałbym jeszcze dalej czytać z Księgi Kaznodziei Salomona, 9 rozdział, 11 werset. Księga Kaznodziei Salomona 9:11. I Salomon tak napisał: I ponownie stwierdziłem pod słońcem, że nie najszybszym przypada nagroda i nie najdzielniejszym zwycięstwo, również nie najmędrsi zdobywają chleb, a najroztropniejsi bogactwo, ani najuczeńsi uznanie, lecz że odpowiedni czas i przypadek stanowią o powodzeniu ich wszystkich. I drugie miejsce z pierwszej Księgi Królewskiej, ostatni 22 rozdział, część 34 wersetu. Pierwsza Księga Królewska 22:34. Wtem pewien wojownik ni stąd, ni zowąd naciągnął łuk i trafił króla izraelskiego w spojenie między pasem a pancerzem. Salomon napisał, że nie najszybszym, nie najdzielniejszym, nie najmądrzejszym, nie najroztropniejszym przypada to, co najlepsze, ani zwycięstwo, ani bogactwo i tak dalej, ale przyjrzał się dla tych wszystkich rzeczy pod słońcem i tak to określił, że odpowiedni czas i przypadek. Jakoś wspomniałem niedawno takie wydarzenie z mojego życia, to już było dobrych lat kilka wstecz, kiedy w zborze, w którym spędziłem większość życia i w grupie młodzieżowej, pamiętam, był taki jeden chłopak, kolega, brat. To była, jak to się mówi, taka dusza towarzystwa, był bardzo wesołego usposobienia, bardzo lubił się śmiać, żartować. Nieraz przekraczał w tym wszystkim miarę, pewne granice. Wyśmiewał nieraz innych, łatwo mu to przychodziło, no a w drugą stronę za bardzo to nie działało, bo jak to się mówi, zawsze potrafił spaść na cztery łapy. W każdej rozmowie, w towarzystwie i tak dalej. No i ogólnie jak się na kogoś się uwziął i tak dalej, no to mógł kogoś mocno zgnębić swoimi żartami, swoim zachowaniem i tak dalej. Ale pamiętam pewnego razu idziemy, już nie pamiętam w ile osób, po ulicy w mieście I wiecie, tak jak nawet czytaliśmy tutaj w tej Księdze Królewskiej, ktoś wycelował w niego i go idealnie, centralnie trafił. Nie wiem, co to za strzelec, czy snajper, czy to gołąb, czy to jakaś wrona, ale tak dokładnie dostał. My już nie patrzyliśmy wtedy w górę i wiecie, wyciera tą głowę. I wiecie, i tak jak jest napisane, że nad wysokim są wyżsi, a nad tymi wysokimi czuwa najwyższy. I tak jak może nikt z ludzi nie mógł go nawet za bardzo poskromić i tak dalej, nikt nie potrafił znaleźć jakiegoś słowa na niego, nieraz go usadzić, tak taki strzelec, ten wysoki, wyższy nad nim, szybko i prosto go załatwił. I ktoś by mógł powiedzieć, no czysty przypadek, ale wiecie, że wiele dni z nim spędziłem i lat i wiedziałem, jak on zwraca się do innych. To nie przypadek. I przeczytaliśmy to miejsce z Księgi Królewskiej, kiedy to Pan Bóg zaczął się sądzić już z Achabem, powiedział: za to, że zamordowałeś sprawiedliwego Nabota i wiele zła innego uczynił Achab z Izabel, Pan Bóg powiedział, że ty zginiesz. Psy będą lizać twoją krew. I ja myślę, kiedy Achab wyruszył na wojnę z Jehoszafatem pod Ramot Gileadzkie, wiedząc, że wyrok Boży ciąży nad nim, oczy Boże śledzą i będą go ścigać. Ja myślę, że w takich momentach Achab dobrze się chronił i tak jest napisane. On kiedy jechał na tym wozie, on się przebrał, aby go nie poznano, że jest królem, aby w niego nie celowano, nie polowano. Ale jest napisane, ni stąd, ni zowąd jakiś łucznik namierza i trafia go w spojenie między pasem a pancerzem. Najlepszy może pancerz wziął, przebrał się, uzbroił i tak dalej. Ale jeśli Pan Bóg coś zaplanował, to ta strzała i tak trafi. I w tego chłopaka trafiło, i w Achaba trafiło. Drodzy, co nam to mówi to wszystko? Że i przypadek, i czas jest w ręku naszego Boga. I wiedzmy, że On wszystkim kieruje. I żebyśmy nie żyli w strachu, ale żebyśmy mogli całkowicie na Nim polegać. Nam trzeba dowierzyć się Jemu, że każdy dzień w naszym życiu On zaplanował. I bez Jego woli i włos z głowy nie spadnie. I jak już słyszeliśmy, jeśli Pan Bóg troszczy się o ptaki i lilie przyodziewa, On i nas nakarmi, On się zatroszczy i my będziemy mieli i pracę, i ubranie, i tak dalej. Niech strach nie wedrze się do naszych serc.
Niegdyś Eliasz siedzi nad potokiem Keryt, gdzie go wysłał Pan Bóg. Ptaki go karmią, on pije wodę z tego potoku, ale susza i woda zaczyna się wyczerpywać. Może wcześniej mógł w tym potoku i się umyć, i się schłodzić, a wody coraz mniej, poziom coraz niższy i w końcu wody nie ma. Ale wtedy, kiedy ta woda się skończyła, kiedy potok zupełnie wysechł, Pan Bóg mówi: Eliaszu, a teraz idź do Sarepty. I Eliasz zachodzi w tym momencie, kiedy wdowa zbiera drewno, aby przyrządzić dla siebie i dla swojego syna ostatni posiłek. Przypadek? W Ewangelii czytamy: nie sądzę. To nie przypadek, jak Bóg postąpił z Eliaszem, jak On układał jego każdy dzień. On i Pan Bóg i tym potokiem kierował, i tymi ptakami, i ilością jedzenia u tej wdowy, i wszystkim i u nas Pan Bóg kieruje. Bracia i siostry, wszystkim, dosłownie wszystkim. I Pan Jezus mówi: niech nie lęka się, nie trwoży się serce wasze. Przyjdzie dzień i On weźmie nas do siebie, a póki tu jesteśmy na ziemi, Pan Bóg chce, abyśmy żyli w wierze i choć nie w oglądaniu, i może trudna to jest droga, i wiele niewiadomych i wątpliwości, ale razem z tym dobry Ojciec, On idzie razem z nami tą drogą życia i On chce powiedzieć do mnie i do ciebie: nie bój się, maleńka trzódko, bo temu, który trzyma i przypadek, i czas w swojej ręce, Jemu się upodobało wybrać nas do królestwa swego i dać nam to królestwo i tu na ziemi nam pomóc i przeprowadzić i doprowadzić do nieba. Drodzy, ja bym chciał, abyśmy może w tej ostatniej czy przedostatniej modlitwie tak szczególnie podziękowali naszemu Bogu. Cały świat boi się, ludzie się lękają i nawet w naszym kraju, w Polsce, gdzie jeszcze nie ma najgorzej, ludzie żyją w strachu, a my możemy mieć pewność i bezpieczeństwo zagwarantowane w Bożych wiernych obietnicach. Podziękujmy Bogu za to, że On nas nie zostawił do tego momentu i nadalej nas nie zostawi. I poprośmy, abyśmy okazali Jemu wierność we wszystkich okolicznościach naszego życia. Amen.